Cześć YouTube kolejny raz. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, co się stanie ze sprzętem takim na sto dwadzieścia woltów przywiezionym z Ameryki, gdy nie wymienimy w nim zasilacza i podłączymy pod dwieście trzydzieści. Tutaj mam taki akurat przykład, bo wymieniałem trafo w urządzeniu właśnie przywiezionym z Ameryki. To jest bardzo profesjonalne urządzenie Sony. Y, Już mniejsza o to, jakie to jest urządzenie. Y, Tutaj mamy trafo. To jest trafo na sto dwadzieścia woltów. Udało mi się załatwić takie trafo identyczne. Ma, różni się tylko numerami, no i różni się tym, że jest na dwieście trzydzieści, więc w tamtym urządzeniu zamontowałem już trafo na dwieście trzydzieści, a to na sto dwadzieścia jest bezużyteczne, jest do wyrzucenia, więc możemy sprawdzić, co by się stało, gdybym go nie wymienił i podłączył sprzęt tak jak jest. Yy, Zdążyłem już odciąć kabelki, dopiero później się skapnąłem, że przecież mogę wam to nagrać. Więc tak, uzwojenie wtórne jest odcięte, nie ma tu zwarcia, żebyście nie myśleli, że zwykłe trafo podłączyłem i zrobiłem zwarcie, żeby je spalić. Nie, nie ma tu żadnego zwarcia, kabelki odcięte, nie stykają się, z drugiej strony jest drugie uzwojenie wtórne, też widać, że nie ma tutaj zwarcia. A tutaj uzwojenie pierwotne podłączyłem, no tak byle jak zaizolowałem, ale to nieważne, bo to tylko na chwilę. No to co? Włączam, a wy zobaczcie sobie, co się stanie. trzy, dwa, jeden, start. I to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!